But we have one problem. Premiera oszusta, który dokładnie tak samo jak wy pięknie opowiada o wszystkim, a robi to dzisiaj, co wszystko mówił, razem z wami robi dokładnie odwrotnie. I teraz posłuchajcie konkretów. Otóż tak, mówi o uniezależnieniu się od Rosji, a w zeszłym tygodniu wyszło, że kupił rosyjski gaz za 26 milionów w Warszawie i z listy sankcyjnej ściągnął partnera Gazpromu po fikcyjnej transakcji za 3 złote. Mówi o bezpieczeństwie i obronie granic z migracją, a realizuje z wami pakt migracyjny i buduje w Polsce 49 centrów dla nielegalnych migrantów, aby ostatnie bezpieczne miejsce w Europie uczynić na wasz kształt i wasze podobieństwo. I jeszcze bezczelnie mówi, że przed tym ostrzegał. Ja sprawdziłem głosowanie w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego. Otóż wy, partia Donalda Tuska, żądała sankcji na Polskę za obronę własnych granic przed migracją. To jest wstyd i hańba. Mówi o innowacyjności w Unii Europejskiej, a rozwalił wybitne zespoły zajmujące się sztuczną inteligencją i projekt reaktora jądrowego trzeciej generacji, jedyny taki w Europie. Mówi o szacunku do wolności, a przygotował projekt ustawy, że jego urzędnik będzie mógł zdejmować dowolne treści z internetu, dokładnie tak jak komuniści w Chinach. Jedynej, największej stacji informacyjnej w Polsce nigdy nie wpuścił na swoją konferencję prasową i oni zupełnie wprost rozmawiają o tym, jak pozbawić jej licencji. Do tego młodego człowieka, który krytykował ich za nieudolność podczas pomocy powodzianom, po prostu przyszli rano i aresztowali. To tak kocha tą wolność, o której mówił. Proszę państwa, mówi o konkurencyjności gospodarki, a realizuje z wami tą głupią, zieloną ideologię, która spowodowała, że mamy najwyższe ceny energii w Europie. Do tego nie ma odwagi, żeby zrobić to samo, co na przykład Słowacja i powiedzieć, zawiesimy ETS 2. Nie tylko pięknie mówić, ale wykorzystać polską prezydencję do tego, żeby coś dobrego zrobić dla Polaków i dla Europejczyków. I wreszcie mówi o praworządności, czyli o państwie opartym na prawie. I musicie to usłyszeć. Prawem to on sobie wytarł buty. Pięknie mówił, proszę państwa, dzisiaj, pięknie mówił dzisiaj o potrzebie jedności. A chcecie zobaczyć, jak ta jedność wygląda w Polsce? Otóż dla konkurencji politycznej ogłosił Norymbergę. To są dokładne jego słowa, czyli wieszanie nazistów. Następnie siłą przejął prokuraturę. W polskim systemie jest tak, że potrzeba zgody prezydenta, aby zmienić prokuratora krajowego. Ale on się tym w ogóle nie przejmował, nawet prezydenta nie zapytał, tylko po prostu użył siły. Dokładnie to samo zrobił z mediami publicznymi. Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny nakazały premierowi przywrócenie legalnego prokuratora krajowego. Ale on w ogóle zlekceważył te wyroki i teraz go zacytuję. Popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne lub nie do końca zgodne z zapisami prawa. I dalej. Będę je jednak podejmował z pełną świadomością, że nie wszystkie będą odpowiadały kryterium praworządności. Koniec cytatu. Ja chciałem was zapytać, Czy znacie drugiego premiera w Europie, który zupełnie wprost mówi, że łamie prawo i dalej będzie to robił? Więc to jest tak, aresztuje ludzi bez zachowania ich prawa do uczciwego procesu, lekceważy immunitety. Dwóch posłów aresztował w Pałacu Prezydenckim. To samo zrobił z posłem, który miał immunitet Rady Europy. Ostatnią osobą, która przed nim to zrobiła, był Władimir Putin. Znęcał się nad paniami, które aresztował, aby wymusić zeznania oponentów. Nigdy za nic niekaranym kobietom dał status niebezpieczne, dokładnie jak terrorystom i panowie rozbierali je i oglądali, jak się kąpią. To jest, proszę państwa, hańba. I potwierdził to w specjalnym raporcie Rzecznik Praw Obywatelskich. Ja chcę was zapytać, gdzie są teraz obrońcy praw kobiet? Do tego w Polsce partie finansowane są z pieniędzy z budżetu. Premier zabrał wszystkie pieniądze swojej głównej konkurencji, więc w wyborach prezydenckich będzie tak. Jego partia dostanie około 50 milionów, a konkurencja, która jest od niego większa, dokładnie nic. Tak on traktuje tą równość, o której mówił. Sądy orzekły, że złamał prawo i nakazały mu wypłacić pieniądze opozycji. Ale on mówi, że tego nie zrobi i lekceważy wyroki sądów. I generalnie jego rządy to jest codzienna kronika kryminalna. I oczywiście to nadużywanie władzy, nieprzestrzeganie prawa, nieprzestrzeganie wyroków sądów w niczym mu nie przeszkadza, żeby codziennie ubierać się w stróża prawa. On nauczył się tego dokładnie tutaj, od pana Reyndersa, który, jak się dzisiaj okazało, rano szedł prać pieniądze, żeby po południu pouczać Polskę, jak przestrzegać prawa. Więc proszę państwa, i żeby była jasność, Unia Europejska nie ma w tej sprawie żadnych kompetencji.
All right. Okay. Okay, you have had five and a half minutes now.
I ja nie oczekuję żadnej interwencji. Chcę tylko jednak, żeby ludzie wiedzieli, jakimi jesteście hipokrytami.
Your time is up, Mr. Jaki.
Chcę, żeby usłyszeli o podwójnych standardach. I a propos tego, kto powinien wybrać się na emeryturę.
Okay.
Jeżeli chcemy z powrotem uczynić Europę wielką, to was trzeba odesłać na emeryturę.
I think you've fit the maximum amount of things you wanted to say in five and a half minutes. I think we can go to the next speaker. 2.5 minutes, slowly, stick to time.